Dobrze, Paweł, dawaj, dawaj, ognia!
Raz do boku, Radek, od razu do boku. Dwa. Za pas chwyć tą lewo. Chwyć za pas, tak. Dobrze, dobrze i z góry.
Pchaj, pchaj, pchaj do przodu, chodź do przodu.
Dawaj. Nie, jeszcze nie tak. Za pas.
Ta.
Prostuj się, prostuj się i od razu w bok, od razu w bok.
Tak.
W lewo, w lewo, tak.
Tak.
Ciasno.
Kontroluj w półgardzie, przewagę.
Ciasno, Radziu, ciasno.
Bardzo ładnie, przytrzymaj, przytrzymaj, powoli.
Jest przewaga, Radziu, jest.
Kimono sobie wybierz prawą ręką. Wybieraj kimono, tak jest.
Dwie minuty poszły.
Przekaż sobie do lewej.
Ciasno.
Prawa noga wychodzi do tyłu.
Spychaj to kolano, Radek. Cały czas ciasno.
Przekaż to kimono, Radek. Nisko, nisko, nisko.
Ma rozpięte nogi.
Kopnij, w tył, w tył, kopnij tą nogą.
Ta, ciasno.
Staraj się, Paweł, do gardy teraz.
Kopnij tą nogą, Radek. Teraz.
Teraz, teraz.
Dawaj, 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 teraz.
Zepnij jego kolano, zepnij jego kolano. Prawą ręką, prawą ręką.
Radek, w tył ta noga. Prawa, tak.
A!
Kontrola, kontrola, kontrola. Kontrola, w bok, w bok, w bok, w bok, w bok.
Trzymaj, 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 trzymaj.
Dobrze, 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 dobrze.
Ciasno.
Prawa noga pod, tak.
Ta.
I kontrola. Przytrzymaj, będą punkty.
I ciasno.
Przytrzymaj, trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Ciasno, ciasno, Radziu. I
Ta.
Plecy. Lewa noga wchodzi. Lewa noga wchodzi.
Dobrze.
Dobrze.
Radek, wygrywasz dwoma przewagami.
Nie oddaj tego uchwytu.
Ściągaj tą rękę.
Góry druga.
Ściągaj tą rękę dwoma.
Adwantaż powinien być chociaż, Patryk.
Ściągaj rękę dwoma. Radek, ściągaj tą rękę.
Radziu, cztery minuty poszły.
Spróbuj, spróbuj, spróbuj.
Ta.
I druga ręka i w drugą stronę.
A jaki czas? Minuta, Paweł.
No, ale tu też tak trzymać.
Dwa punkty przewagi ma.
Jak minuta?
Radek, ściągaj, ściągaj, ściągaj rękę, ściągaj rękę.
Do balachy teraz.
I przekaż sobie do drugiej.
A tak, już nic nie pozostało, Paweł.
Przekaż sobie, przekaż sobie do drugiej.
Czas.
Mało czasu.
Ta!
Góra, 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 kontrola! Dwa punkty i plecy. O, spokojnie.
Jak nie?
Masz to, masz to, masz to. Masz to!
Jest, jest, jest.
I w dół, i w dół,
Przechodź, przechodź, przechodź.
Je!
i w dół, trzymaj, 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 Radek.
Biodra, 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 Radek.
Dobrze.
Przytrzymaj, przytrzymaj go po prostu, przytrzymaj go po prostu.
Trzeba... Teraz trzymaj.
Bardzo ładnie. Ściągnij sobie kimono, tak.
Trzymaj.
Przytrzymaj, przytrzymaj, przytrzymaj.
Już czas.
Atakuj, atakuj.
Przytrzymaj sobie.
dziesięć sekund.
Radek, przytrzymaj, spokojnie.
Czas.
Bardzo ładnie.